Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Karol Koszorz, Jasna strona. Poczuję to. Umysł przestanie rozszyfrowywać datę, serce zrobi to za niego. Krztyna zwątpienia nie zakiełkuje tamtego dnia po raz pierwszy. Powietrze pełne uwodzicielskiej woni, nozdrza nucące nadzieję, czas zatrzyma spontaniczne poczynania. Serce i tak nie umrze. Tylko ty i ja. Nasze spojrzenia na wieki związane. Nie potrzeba słów, uśmiechy zdradzą wszystko. Będę to wiedział i czuł. Czytał Bogdan Dmowski.